Start.
Wars i Sawa. Dawno, dawno temu, za gorami, za lasami, w pewnej małej osadzie nad brzegiem rzeki Wisły mieszkał młody rybak o imieniu Wars. Był bardzo zdolnym i pracowitym mężczyzną. Sam zbudował sobie łódź, którą wypływał na połowy. Szczęście mu sprzyjało i zawsze wracał z połowu z siecią pełną ryb. Uwielbiał nocne wyprawy, gdy panował niezwykły spokój, a księżyc odbijał się w wodach Wisły. Podczas jednej z takich wypraw zobaczył przepiękną dziewczynę, która wyłoniła się z wody. Dziewczyna była bardzo urocza, miała długie włosy i rybi ogon zamiast nóg. Wars nie mógł uwierzyć w to, co zobaczył. Nagle syrenka podpłynęła bliżej brzegu i zaczęła śpiewać, nieświadoma tego, że ktoś ukryty w trzcinie ją podpatruje.
Żeby stąd uciec na ląd nazwany ziemią. Śnię o tym, że przytuli mnie nadmorski piach. Na ziemi tej dzieciom jest lżej, ojcowie córki rozumieją. Bez zmuszania do pływania mija tam czas. Chcę poznać już, co z nich każdy wie. Chcę na pytania me odpowiedzi, co to ogień i czemu on rozprasza cień. Gdy przyjdzie czas, chciałabym raz wreszcie zobaczyć świat wspaniały.
Gdy Wars usłyszał jej głos, zakochał się. Od tej chwili Wars wracał w to samo miejsce, żeby zobaczyć znów syrenę. Pewnej nocy Wars nieostrożnie wystawił głowę nad trzcinami, żeby lepiej przyjrzeć się nieznajomej. Zaskoczona syrena podpłynęła do rybaka i zapytała.
Dlaczego mnie podglądasz i podsłuchujesz?
Jestem rybakiem i.
Wiem, kim jesteś. Wiele razy widziałam cię na łodzi, ale
Tak, wiem, nie powinienem cię podglądać, ale kiedy pierwszy raz cię ujrzałem, to zakochałem się w tobie.
ja też cię pokochałam, ale tak bardzo się różnimy.
Sawa, bo tak miała na imię syrenka, przypomniała sobie pewną przepowiednię. Jeśli syrena z wzajemnością pokocha człowieka, może na zawsze stracić rybi ogon. Wars bez wahania poprosił Sawę o rękę. Ona bez namysłu zgodziła się. Razem wyszli na ląd i zauważyli, że Sawa zamiast ogona z rybimi łuskami ma nogi. Stała się piękną dziewczyną. Wkrótce odbył się ich ślub. Mała osada po latach zmieniła się w duże miasto, które na pamiątkę szczęśliwej pary Wars i Sawa ludzie nazwali Warszawa. Koniec!